Hello.
Hello!
Szteta.
Пятерку, если можно, повезите меня. 10 километров отсюда.
10 kilometrów, dawaj!
Ага, майда, майда.
Mamy autostopowicza, proszę bardzo. Kto by pomyślał, ludzie przyjeżdżają do Gruzji jeździć na stopa, a my zabieramy Gruzina ze
Ej, dawaj tamtędy, bo ja duży.
Ага, ладно, ладно.
sobą.
Спасибо.
Spasibo. My z Polszy.
No problem.
Спасибо, Warszawa.
Warszawa. Lublin.
Salon, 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 salon.
Po co w takie miejsce jeździmy? Po to, żeby empatii nabrać do świata i docenić to, co mamy w Polsce.
A ja dodam od siebie w czysto praktycznej kwestii. Jesteśmy w Cziaturi, miasteczku, które słynie głównie z tego, że dalej działają w nim radzieckie kolejki górnicze. <laughs>
Czekaj, ona nakręca sama siebie.
A, ja myślałem, że ja to mam trzymać. Możesz mówić. Kontynuując.
To czekaj.
Kontynuując, chciałam powiedzieć, że słynie z tego, że jeżdżą tutaj prawdziwe, oryginalne kolejki radzieckie z lat 50. górnicze. Można się przejechać i po prostu idziemy to zrobić. No. Patrzcie, kurczaczki, znaleźliśmy je. Te oryginalne, typowe kolejki z lat 50., stalinowskie, znaczy stalinowskie, poradzieckie takie oryginałki. Idziemy spróbować. Muszę nagrać wasze miny. O ja.
Enter! Teraz enter!
Odjeżdżam.
Jazdo!
Boże, ja się tak boję tam wsiąść, że sobie nie wyobrażacie.
To na wariata?
Dawaj my na drugą kolej stronę.
Nie, bo tam to jest gorsza, dłużej jedzie.
Nie, lepiej tu.
Bo ja się najpierw spytam ich, jak było.
Tak. Słuchaj, jak przeżyją, to już przetestowane.
Ty, ale ja to tam ślugę zajaram w oknie.
Jak mam zginąć w tym, to wolę z fajką w ręku. Dole. Będę jarał szlugę za szlugą.
Podłoga dziurawa. I... Co o tym myślisz, kochanie? Opowiedz.
Bałem się jak nie wiem co, ale no warto. Gruzjan!
Trip!
Gruzja!
Trip!
I Gruzja!
Trip! Trip!
Trip, trip, trip!
Trip!
Au, au!
Drodzy, czas w końcu przedstawić wam grupę.
Georgia, Georgia, the whole day through. Just an old sweet song keeps Georgia on my mind.
Przepraszam, czy pan jest z tego zespołu Kombi?
I said, Georgia, Georgia, a song of you comes as sweet and clear as moonlight through the pines.
Wodzowi wolnych narodów, towarzyszowi Stalinowi, w 70. rocznicę urodzin pracownicy państw fabryki farb i czego? Chemikaliów ceramicznych? Cerfarba Wałbrzych, Polska, 1949 rok. Muzeum Stalina, jesteśmy w Gori. Podobno nie znajdziemy tutaj reliktu jego przemocy, natomiast poszukamy i zobaczymy, jak żył w młodości i dowiemy się jakichś ciekawych szczegółów z tej części życia, która jest mniej znana, bo to, co robił później, chyba wszyscy doskonale wiemy. And this is it. Dom, w którym chyba się urodził i przede wszystkim dorastał Józef Stalin. Jest piwniczka. Nie wygląda to tak źle, powiem wam. Przy takim biureczku się siadał, w takim foteliku. Dwa telefoniki miał.
Ty zajmiesz mi fotel?
Co? Nie bardzo można, szczerze mówiąc. To zabytek. Szachy, gierzył w szachy.
No ciekawe. Jego syn został zastrzelony w obozie koncentracyjnym.
Żartujesz.
Zaproponowali wymianę, że on odda tam oficera, a oni mu syna. Syn był tam zwykłym żołnierzem i on powiedział, że on zwykłego żołnierza za oficera nie zamieni.
Czy własnego syna tak jakby...
No to do końca nie pamiętam, jakie tam stopnie, ale wiem, że nie zamienił syna.
No i propaganda. Nie było internetu. Nie było wolności słowa. Za to były gazetki chwalebne.
To może po piątce.
No.
I know that you ain't sober. I know your marriage ain't over. I know that this ain't right. Let's pretend tonight that I'm not your mistress and that this is just business. We could escape our lives, embrace the night and go. And we've been day drinking through the night.
Cześć, koniuś. Zobaczcie też, jakie mają specyficzne siodła.
Dam radę, wsiądę i pojadę.
No i tak, kurczaki pieczone za mną Thompson, który żył prawem broni i kocha za hajsem pościg <laughs> na koniu. Tak. Spełniamy marzenia w Gruzji.
Jak Zorro.
Jak Zorro. Pierwszy raz na koniach, marzyłem o takiej chwili, fajnie, fajnie, że można tego doznać. Strach jest ogromny. W portki już zrobiłem za 2 kilo, ale mam pampersa.
O, mój tutaj pawiana odstawia.
Ale powiem wam, że to nie jest takie trudne, jak się ma dobrego, spokojnego konia.
A tu pan ma dzikusa, na którego mnie wsadził. Ma 3 lata, jest chytry.
A. Kukla, a kukla, na imię.
On kukla. Piękny jest. A jaki szybki.
Ach, te tripy z miniomkami, fajno jest, nie?
No.
Polecasz czy nie?
Ja. Proszę cię.
No.
Mój się nazywa nie.
Mój Rambo. Dali wariata. Rambo mnie wiezie. Nic się nie bój, to jak na motorynce. Da, nie bój się, trzymaj się, Moniu. Chodź, Moniu, przełam to. To tylko strach. On ma wielkie oczy. Moniu, piąteczka. Spróbowałaś. Dumni z ciebie, Moniu, jesteśmy. I Nikolka, jak to teraz ogląda, Nikolko, pozdrawiamy cię. Mamusia z tatusiem przeżywali egzaminy. Byli z tobą. No i co, buziaczki dla Nikolki? Baciu, jak wrażenia? W jednym zdaniu.
Nic dobrego dla mnie.
Super, ale mnie tyłek boli.
I said, don't you be, don't you be. I said, don't you be afraid. Oh, oh.
Taki mały kraj, tak bardzo zróżnicowany. Biedny, bogaty i stary, i nowoczesny. I naprawdę ma niesamowitą naturę.
Cóż za droga, same kamienie, które pospadały z gór, zero zabezpieczeń, a gigantyczne urwisko po lewej. A przed nami 13 km tego czegoś. O.
Jaka wycieczka! Musimy iść za samochodem, bo jest taki lód, że niestety samochód za bardzo obciążony. Dobra, teraz wielkie brawa dla kierowcy, że nas dowiózł szczęśliwie do domu.
Weszło!
Najlepszy kierowca na świecie.
Polecam, polecam.
Zaraz po Kubicy.
Zobaczcie, kurczaczki, jaka droga. Real off-road. Normalnie musimy przejść przez osuwisko, gdzie poszła lawina. Jak się wchodzi w góry, zobaczcie. Adidaski, adidaski i adidaski. I tylko ja mam traperki.
No.
Konsumujemy właśnie śniadanko sobie z taką gruzińską rodziną, a właściwie u gruzińskiej rodziny, u której zatrzymaliśmy się tutaj w Swanetii, żeby poczuć, jak to jest naprawdę, jaki to jest ten naprawdę lokalny klimacik, jak oni mieszkają, jak żyją i co jedzą.
Здесь удари, здесь. Давай, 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 давай. Давай еще раз. Ну ты пулемет что надо. Ламцахты.
O.
Тебе, тебе, тебе.
No, no, no.
Один минут.
Ja, finito, no!
Я научу тебе.
No, no, no.
Это не надо, это здесь. Я научу тебе, научу, научу.
Nie!
Ale on chce cię nauczyć.
Подожди, научу тебе. Подожди, слушай.
Ha?
А?
Tam.
Давай. Амжи, ამოატრიალე, ამჟი. Profesjonalny się profesjonal.
Pociąg go dobrze. Czekaj. Ej!
Nie tak, nie tak, tyłem. Nie wyciągaj, zajeb się za ucha, z całej siły. Nie tak, odwrotnie. Z całej siły. O tak, jeszcze raz. O tak, dobra, poprawić. I patrz.
W drugą stronę.
I teraz zrób coś takiego, patrz. To co robisz, nie ma w ogóle siły. Coś takiego. Skręt, tu. Wtedy siła biodra jest tak silna, że jest taka bomba. Pa! Tak jest. Ale przypał teraz jest. Ja. Dawid! Ja! Dawid! Dawid! Niedobrze! Ja dobrze!
Jak to się stało?
Ja dobrze! Znowu ja zjebaju! Ja dobrze! Nie! Nino! To Dawid, nie ja!
Pokaż to, proszę cię.
To ten wariat co zrobił, kurwa, frajer.
Ale bokser.
Ty, ale on szybko cyka fotkę.
Weź. Tak to wygląda.
Panie Tomku, co dzisiaj pan przyrządził?
Dzisiaj przygotowałem z lokalnych pomidorów, proszę Państwa, lokalna cebulka, lokalna papryczka, tutaj to jest the best, to jest tutaj wszystko rośnie na tych skałach pięknie tego. I tutaj jeszcze
Co będzie jeszcze podane?
Jeszcze jajecznica od lokalnych tutaj kurek, które latają sobie luzem jajecznicka z cebulką, proszę Państwa, no i taki hicior, paróweczki.
Ja sobie pozwolę powiedzieć tak. Od 4 lat nie piję alkoholu typu wódka na czysto. Nie mówię, że w drinkach oczywiście, tak? Aczkolwiek ten alkohol jest absolutnie, totalnie przeze mnie polecany, ponieważ dzisiaj wypiłam już nie wiem ile.
Także moi kochani fani.
Nie jest.
To, bo ciebie kocham i nie wiem, jakbyś nie mógłbym
żyć. Przez twe oczy, twe oczy zielone oszalałem.
Wjechaliśmy oficjalnie do Armenii. 49. kraj.
I kupiłam nawet lokalne chrupeczki. Zobaczcie, normalnie taka Ukraina, jak to jest pakowane, chipsy. <laughs> Zobaczcie, muszę wam to pokazać na stacji benzynowej. Jesteśmy i oni sobie tankują. Chyba gaz prawdopodobnie, ale to nie jest tak jak u nas, że wiecie, podpina się tutaj z boku coś tego, tylko podpinają sobie taką małą rurkę bezpośrednio do tej butli w środku, w bagażniku. Fascynujące. <laughs> Najsłodszy widok na świecie. Wszystkie takie głodne, wszystkie do cycuchów. No, wszystko co małe to fajne, nie? Nawet świnia mała jest fajna. Kto tu we mnie rzuca? Uuu, nie trafiłeś! Przeleciało mi między nogami.
Widziałem, siatkę ci założyłem.
Kurczaczki, pozdrawiam was z Armenii, nasz 49. kraj, a za mną jezioro Sewan. Jedno z najwyżej położonych jezior na świecie tak naprawdę. Jak widzicie, jeszcze śnieg leży. Tutaj <laughs> czarna, maleńka plaża. W sumie jedno jedyne takie miejsce, gdzie mogą Armeńczycy przyjechać na wakacje tutaj do siebie, bo nie mają dostępu do morza, nie mają niczego i mimo że Armenia była jakąś gigantyczną potęgą, nie wiem czy wiecie, ona zajmowała niemal całe terytorium Turcji. No to niestety, no, jak to w historii bywa, trochę połupili wojny, te sprawy i tak dalej. No i teraz jest to maleńki, bardzo maleńki kraj z niesamowicie bogatą historią. W ogóle Armeńczycy jako pierwsi na świecie przyjęli chrzest w 301 roku. No i ogólnie kultura jest niesamowita. Kraj niestety bardzo biedny, aczkolwiek jezioro jest przepiękne. Czy warto tu przyjechać? No jeśli zbieracie kraje wszystkie tak jak my, to oczywiście, że warto. W innym przypadku średnio nie do końca. Tak w ogóle kurczaczki. Tak w ogóle to mieliśmy jechać dalej na południe tej Armenii. Natomiast tak jak się przyjrzeliśmy, że kurde, te drogi są tutaj tak w fatalnym stanie, tak wolno się jeździ.
Ty, ale to moja żona, no! Bo się zaczynam wkurzać, Tomek! O tym ci mówiłem wczoraj!
Nie wkurzaj się, nie wkurzaj się.
Cicho, cicho. Zobaczcie, dostaliśmy od taksówkarzy kwiatki, bo to jest właśnie Gruzja, ale żeby było mało, dostał Tomcio też flachę dostał.
Flachę dostał!
Wow!
Oj, Nie
Nie no, Zdrowie.
Gaumardżowa.
Georgia.
To są kurde geroje jednak. Tutaj ludzie gór.
O!
I koni, nie?
Just an old sweet song
Dziewuszka już wypiła?
keeps Georgia on my mind. Georgia on my mind. I said, Georgia.